Tak.
Roślinności w ogóle nie ma, jakiś kurwa sam mech. A wiesz czemu?
Nie.
Bo iglaki rosną na y, ziemi kwaśnej, a na kwaśnej ziemi rosną mech.
Mhm.
Tak, sam mech, kurwa. Nie wiem, chu. Gdybyśmy jechali wąwozem, może byśmy znaleźli jakiś bunkier jeszcze.
Ale patrzyłem, wiesz, z Adasiem patrzyliśmy, że nie ma, no.
Nie ma? To czemu, to czemu na, na tego,
Ale bo on wcale nie jest zaznaczony na mapie.
nie, czemu na tego nie natrafiliśmy?
Bo nie jest zaznaczony w ogóle na mapie, na Google, wiesz?
No a może jeszcze są takie, które nie są zaznaczone.
No, być może.
A to myślało o tym, tam gdzie leci ten, ten wał, ten przeciwpływowy.